W 25. rocznicę przemian polityczno-społecznych w Polsce znowu rozbrzmiały dyskusje o konieczności zmian w prawie pracy. Bardzo często politycy i pracodawcy posługują się tezą, że przepisy prawa pracy nie nadążają za rzeczywistością. Dla mnie to demagogia, bo o jaką rzeczywistość pytamy, czy o jakiej rzeczywistości mówimy. Rzeczywistość nie tworzy się sama. Jest wytworem działania polityków i społeczeństw. Mamy wiele modeli funkcjonowania społeczno-gospodarczego państw. Mamy model skandynawski, mamy modele liberalne, mamy skrajne modele gospodarki oparte tylko o zysk. Więc pytanie, jaki model w Polsce budujemy? I myślę, że od odpowiedzi na to pytanie będzie zależała odpowiedź, jakie powinno być w Polsce prawo pracy. W ocenie Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych prawo pracy powinno spełniać przede wszystkim czynnik stabilizowania pracownika w miejscu pracy, bo to wpływa pozytywnie nie tylko na pracownika i jego rodzinę, ale również i na firmę. I jest wiele badań przeprowadzonych w tym zakresie potwierdzających tą tezę. Prawo powinno wyrównywać siłę negocjacyjną pracodawcy i pracownika. Prawo powinno przewidzieć w tym systemie istotną rolę dla organizacji pracowników, jaką są związki zawodowe. I dopiero cały ten system powoduje, że będziemy mogli mówić o dobrym funkcjonowaniu państwa. Teoria królująca do niedawno, szeroko czy daleko idącego neoliberalizmu, według której każdy praktycznie powinien zadbać sam o swoje życie, nie sprawdziła się. Prowadzi do ogromnego rozwarstwienia społeczeństw i w Polsce, i w świecie. Prowadzi do kumulacji bogactwa w kręgach wąskich osób. Stąd wydaje się, że koncepcja państwa socjalnego realizowana przez kraje skandynawskie jest zdecydowanie bardziej właściwa również z punktu widzenia nie tylko pracowników, obywateli, ale i państwa. Widzieliśmy to wyraźnie przy ostatnim kryzysie. To państwa skandynawskie oparły się kryzysowi, a tam, gdzie pieniądze i zysk były główną przesłanką działania, Nastąpił najgłębszy kryzys, bo to właśnie banki oparte na szybkim, jak największym zysku wywołały katastroficzny kryzys, za który dzisiaj wszyscy płacimy. Bo zamiast przeznaczać wspólne, publiczne, budżetowe pieniądze na rozwój gospodarki, na tworzenie nowych, dobrych miejsc pracy opartych o wzrost konsumpcji, musimy przeznaczać te pieniądze na ratowanie prywatnych banków. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych krytycznie ocenia większość nowych propozycji przedsiębiorców, przedłożyło kilka swoich w ostatnim okresie. Uważamy za niezbędne i pilne ograniczenie ilości osób zatrudnionych na umowach okresowych, bo 30 prawie procentowy odsetek nie wynika w żaden sposób z potrzeb polskiej gospodarki. Pilnie trzeba ograniczyć nadużywanie umów cywilnoprawnych zastępujących umowę o pracę, bo ponad 1 300 000 pracowników pracujących na tych umowach w Polsce to zdecydowanie więcej niż potrzeby polskiej gospodarki. Ale też musimy po prostu przywrócić w Polsce praworządność, również w zakresie prawa pracy. Dzisiaj dużo mówimy o praworządności w zakresie spraw karnych, zarządzania państwem, podejmowania decyzji. Pewnie to jest kluczowe i od tego się być może zacząć powinno. Ale niezbędne jest również włączenie do tego katalogu spraw związanych z przestrzeganiem prawa pracy. Mamy sygnały o ogromnej ilości naruszeń i o bardzo długich okresach egzekwowania prawa pracowniczego. W tych wszystkich obszarach OPZZ ma szereg kolejnych propozycji, które w najbliższych tygodniach i miesiącach będziemy przedkładać opinii publicznej i parlamentowi.